Prido, polski producent samochodowych wideorejestratorów, stara się zaspokoić różne wymagania użytkowników.
Flagowym urządzeniem, jeżeli chodzi o wideorejestratory Prido, jest Prido i9, które nagrywa w 4K.
To faktycznie model z wysokiej półki. Wysoka rozdzielczość obrazu sprawi, że na wideo zostanie zarejestrowanych znacznie więcej szczegółów. W przypadku zdarzenia drogowego lub parkingowego jasny i wyraźny obraz zawierający wiele detali będzie pomocny w dokładnym określeniu tego, co się faktycznie wydarzyło. Jest to więc cenne wsparcie dla ustalenia, kto jest winny, a kto poszkodowany.
Możecie je również sparować ze swoim telefonem komórkowym. Ma wybieranie głosowe i wiele, wiele innych świetnych funkcji.
Taki wideorejestrator podniesie bezpieczeństwo pojazdu w czasie parkowania, a na drodze pozwoli kierowcy poczuć się pewniej.